To, co widzisz za mną, to świat za około 10 lat. Średnia temperatura w ciągu roku osiągnie 55 stopni. I życie na Ziemi praktycznie będzie niemożliwe. Czy będzie się dało w jakiś sposób przetrwać? W dużej mierze zależy od Twoich umiejętności przetrwania. Ale wierz mi, słońce daje się naprawdę we znaki. Nie mam już na to siły. Na moim kanale przetrwaliśmy już bezludną wyspę, przetrwaliśmy tonący statek i wiele, wiele innych przygód. Czy pokona nas zwykły upał? Ten odcinek powstał w wyniku długiej fali upałów w naszym kraju. Jednak cały czas mówi się o ociepleniu klimatu. Może to tylko ekologiczny mit, a może za 10 czy 20 lat przyjdzie nam poważnie walczyć z upałami. Niby niepozorne słoneczko, a może pomóc ci się odwodnić, nabawić udaru mózgu czy poważnych poparzeń słonecznych, niebezpiecznych dla zdrowia, a nawet życia. Wyobraź sobie, że jesteś w jakimś oddalonym od cywilizacji miejscu. Na dobrą sprawę może to być miejsce i sytuacja, które przytrafią ci się kiedyś naprawdę. Upały w Polsce z roku na rok wydają się coraz bardziej dokuczliwe. Sam już nie wiem, czy to wspomniane ocieplenie klimatu, czy jakieś tylko chwilowe anomalie, ale wyobrażam sobie siebie gdzieś na odludziu, na które trafiłem na przykład wybierając się na wycieczkę rowerową i nagle sytuacja robi się poważna, bo skończyła mi się woda, padła bateria w telefonie, nie wiem gdzie iść, a na dodatek nie widać ani żadnej wioski, ani zbiornika wodnego. Oby zachować w takiej sytuacji zimną krew. Zacznijmy od pierwszej sytuacji i od zapotrzebowania właśnie na wodę. Znajdujesz się w takim niebezpiecznym miejscu, jest bardzo gorąco, temperatura bliska 40 stopniom i masz do wyboru trzy możliwości. Jednak wybierając jedną rzecz, eliminujesz dwie pozostałe. Co najlepiej w takiej sytuacji wypić? A. Zimną szklankę wody. B. Szklankę słodkiego napoju. Czy C. Szklankę ciepłej wody z solą. Woda z solą. Łe. Co wybierasz? Jaki byłby twój wybór? Możesz teraz zatrzymać to nagranie, zastanowić się przez chwilę. A oto moja analiza. Gdy jest zimno, to się chłodzimy, prawda? No właśnie nie.
Paradoksalnie picie zmrożonych rzeczy działa odwrotnie. Gdy dostarczysz do organizmu coś zimnego, to ten chce to jak najszybciej ogrzać i wytwarza więcej ciepła. Jakby tego było mało, podczas ekstremalnych upałów, pijąc zimne napoje, możemy się rozchorować. Zdarzyło ci się kiedyś tak, że pomimo wakacji ciebie bolało gardło? Jeśli tak, to koniecznie daj o tym znać w komentarzu, zaś jeśli nie, to widać jesteś nad wyraz zdrową osobą. Można tutaj próbować przechytrzyć system i pozostawić szklankę wody na chwilę, aby się ogrzała. Jednak jej część może wtedy wyparować, a tutaj liczy się przecież każda kropla. Szklanka słodkiego napoju może zadziałać zdradziecko, gdyż po dostarczeniu cukru w naszym organizmie zostaną uruchomione procesy mające na celu ten cukier spalić. Między innymi zostanie wystrzelona insulina, która będzie miała za zadanie rozgospodarować cukier do mięśni. A na te wszystkie procesy, jak zapewne wiesz, potrzeba wody. Może się okazać, że po wypiciu czegoś słodkiego za chwilę będzie nam się chciało jeszcze bardziej pić. Najlepszym wyborem moim zdaniem w tej sytuacji okaże się woda ze szczyptą soli. Nie musi to być 5 gram, czyli cała łyżeczka, wystarczy odrobina. Może myślisz sobie teraz, łe, to musi być naprawdę okropne. Jednak nie taka straszna sól, jak ją malują. Po pierwsze, w gorące, upalne dni się pocisz i wypacasz przy tym m.in. sól, a ta jest bardzo potrzebna w naszym organizmie. Po drugie, jak wiesz, sól zatrzymuje wodę w tkankach, a to akurat pożądany efekt w takie upalne dni. Ciepła woda nie spowoduje żadnego szoku, nie będzie wymuszać ogrzewania. Wręcz przeciwnie, czując ciepło wewnątrz organizmu, automatycznie nasz subiektywny odbiór temperatury na zewnątrz będzie taki, że temperatura wydaje się niższa. To tak jakby wychodzić z ciepłego pomieszczenia na zewnątrz, gdzie panuje podobna temperatura. Nie doznamy wtedy szoku, nasze ciało nie będzie się pocić, nie będzie się chciało drastycznie schłodzić. Wyobraź sobie na przykład, że wychodzisz z gorącej sauny. Wtedy nawet letni upał wyda ci się przyjemnym chłodkiem. A gdyby tak wyjść z klimatyzowanego pomieszczenia, w którym była powiedzmy temperatura 18 stopni, na 30-stopniowy upał, nie polecam. Przejdźmy do drugiej sytuacji, która będzie równie niebezpieczna. Znajdujesz się na otwartej przestrzeni, w samo południe. Masz skąpe ubranie, a w okolicy nie ma ani drzew, ani żadnych krzaków i jak się zapewne domyślasz, żadnej wody. Do najbliższej cywilizacji jest około 10 km, czyli jakieś 2 godziny pieszo. Możesz wybrać jedną z trzech rzeczy, która być może pomoże ci w tej podróży przez tę słoneczną równinę. Co wybierzesz, aby chronić swoje ciało przed promieniami słonecznymi? Czy może będzie to mała butelka wody? Będziesz się nią smarować i to schłodzi ciało? Czy może będzie to mała butelka oliwy z oliwek, bo podobno zawiera ona naturalny filtr UV? Czy może wybierzesz czapkę, przykryjesz nią choćby głowę? Co wybierzesz w tej sytuacji?
Czy ktoś wybrał wodę? Ciężko mi powiedzieć, że jest to najgłupszy wybór, ponieważ woda to zawsze podstawa. Jednak tym samym woda w tej sytuacji nie jest, moim zdaniem, najlepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi przynajmniej o schłodzenie się na zewnątrz. 2 godziny, może nawet nieco krócej, czyli te 10 km, które trzeba pokonać, to czas, w którym zdrowy człowiek jest w stanie wytrzymać taki upał. Podobno w ekstremalnej sytuacji człowiek jest w stanie wytrzymać bez wody do 3 dni, więc załóżmy, że w upale nawet te 12 godzin to jest takie minimum. Zatem masz perspektywę dotarcia do cywilizacji, która znajduje się relatywnie niedaleko. W tej sytuacji bardziej należy zadbać o to, aby się nie przegrzać zewnętrznie, ponieważ udar słoneczny czy poparzenie słońcem także mogą być opłakane w skutkach. Smarowanie się wodą może dać chwilową ulgę, ale niestety woda w takiej temperaturze szybko odparowuje z naszej skóry, co powoduje, że organizm jeszcze bardziej musi się schładzać, czyli pocić, a przez to tracimy więcej wody ze środka. Mało tego, woda działa jak soczewka, skupia promienie słoneczne, a przy tym kompletnie nie chroni przed promieniami UV. Zdarzyła Ci się kiedyś taka sytuacja, że po zaledwie kilkudziesięciu minutach kąpieli gdzieś nad zalewem, na następny dzień strasznie szczypała Cię skóra, następnie strasznie swędziała, a później schodziła? W tym przypadku ten efekt byłby nawet zwielokrotniony. Dawno temu na obozie tak się spaliłem od słońca, że miałem ogromne strupy na ramionach, po których do dziś pozostały mi ślady. Nie polecam. Czapka do ochrony głowy może i nie jest najgłupszym pomysłem, ale pomyśl. Jesteśmy skąpo ubrani, co oznacza, że jednak jakieś ubranie mamy. Więc może to są spodenki, czy nawet bielizna, można to sobie włożyć na głowę. Głupie, prawda? W sytuacjach kryzysowych, jeśli coś jest głupie, ale działa, to znaczy, że nie jest głupie. Dlatego nie marnowałbym swojego wyboru na czapkę. Wybrałbym oliwę z oliwek. Faktycznie ma jakiś znikomy filtr UV, być może nie jest to 50, ale zawsze coś. Oliwa przede wszystkim nie będzie odparowywać równie szybko jak woda. Olej nagrzewa się wolniej, dlatego będzie tworzyć powłokę ochronną na naszej skórze. Wierzę, że ten wybór pozwoliłby mi całkiem komfortowo przejść tę odległość, unikając przy tym poparzenia czy udaru słonecznego. Przejdźmy do innej sytuacji. Przed upałem chowasz się do lasu. Niby słońce tam świeci słabiej, a drzewa skutecznie nas od niego chronią, ale nadal jest cholernie duszno. Możesz wybrać jedną z kilku rzeczy. Zatem w co ubierzesz się do takiego lasu w upalny dzień? A. Czy będzie to bawełniany, ciemny strój, jednak z długimi rękawami i długimi spodniami? Może być gorąco. Czy będzie to B. Jasna koszulka sportowa z materiału termoaktywnego i spodenki sportowe? Może się nieco ubrudzić, ale chyba to nie jest najważniejsze. Czy C. Chrzanić to, zostaję w samej bieliźnie, to pozwoli mi się najlepiej ochłodzić.
A zatem jaki byłby twój wybór? Starałem się, żeby było to lekko podchwytliwe. Jeśli nie udało mi się ciebie zaskoczyć, to gratuluję uważności. Czy ktoś pomyślał, że ciemny strój z długimi rękawami będzie kiepskim wyborem? Przecież słońce nie będzie nas bezpośrednio dosięgać w tym buszu. Być może twoim wyborem było jasne, lecz krótkie ubranie, osłaniające ręce i nogi. W lesie to kiepski wybór. Jeśli ktoś nie był na spacerze i nie doświadczył komarów ani innych insektów, ten nie zrozumie. Poza tym nasze ręce i nogi są narażone na otarcia od gałęzi, korzeni czy kamieni. Nie polecam. Zostanie w samej bieliźnie w lesie to strzał w kolano. Robale dosłownie cię zagryzą. Zmuszą do ciągłego ruchu, a to nie będzie dobrym rozwiązaniem dla twojego przetrwania. Zatem ja wybieram wspomniany bawełniany strój. Bawełna jest świetna, jeśli chodzi o termoprzewodnictwo. To lepszy materiał niż niejedna termoaktywna koszulka. Nie będziemy czuć się nieprzyjemnie spoceni. Będzie można odpocząć we w miarę komfortowych warunkach, nie ruszając się, nie odganiając ciągle od komarów i robaków. Idziemy dalej. Tyle się mówi o zamykaniu psów czy dzieci w gorących samochodach podczas upałów i o tym, aby tego nie robić. Mimo wszystko takie sytuacje nadal się zdarzają. Ludzie mówią wtedy, a to miało być tylko na 5 minut. Ale w ciągu tych 5 minut temperatura w zamkniętym samochodzie dochodzi do ekstremalnych wysokości. Na desce rozdzielczej dosłownie można usmażyć jedzenie. To wystarczająco gorąco, aby stracić przytomność, a w konsekwencji nawet umrzeć. Zatem uruchom wyobraźnię, nigdy nie bądź tą osobą, która coś takiego robi. A jeśli zauważysz zwierzę czy dziecko w zamkniętym samochodzie, to reaguj, dzwoń po policję, a jeśli trzeba, to próbuj wybić szybę. W tej sytuacji ktoś zamyka cię w rozgrzanym aucie na tylnym siedzeniu. Masz związane nogi i nie możesz nimi poruszać. Możesz wybrać jedną rzecz, która być może pomoże ci w tej sytuacji. A. Koc termiczny. B. Wiatrak na baterię działający sprawny. C. Telefon, jednak bez karty SIM. Czy D. Dużą, solidną latarkę policyjną, która bardzo mocno świeci. A zatem, co wybierasz? Były aż 4 opcje do wyboru. Okej, sprawdźmy, jakie było twoje myślenie w tej sytuacji. Czy ktoś wybrał koc termiczny? Może ktoś kombinował, że zastawi nim szyby, a to jakoś odbije promienie słoneczne. Raczej kiepski pomysł. Jeśli nie wierzysz, to spróbuj. To mogłoby zdać jakiś egzamin tylko wtedy, gdyby wewnątrz było jakieś chłodzenie, a koc termiczny byłby szczelnie założony od zewnątrz.
Wiatrak niby działa, ale raczej nie pomoże na zbyt długo. Idea wiatraka jest taka, że przesuwa powietrze. Jest ciągła cyrkulacja. Gdy będziemy mieli bardzo wysoką temperaturę, to jeden wiatrak zwyczajnie sobie nie poradzi. Ktoś powie, ale przecież nawet jak nie ma klimatyzacji i włączy się nawiew w samochodzie, to pomimo gorąca dałoby się przeżyć. Owszem, jednak wtedy mówimy o wtłaczaniu powietrza z zewnątrz. Gdy szyby są zamknięte, wiatrak rozdmuchiwałby tylko powietrze wewnątrz i nie ma mowy, aby udało się je jakoś znacznie schłodzić. Telefon bez karty SIM. Ktoś zaczyna coraz lepiej kombinować, bo przecież na numer 112 można zadzwonić nawet bez karty SIM, ale ja bym tego wyboru nie ryzykował. Nie wiadomo, czy jesteśmy w zasięgu jakiejkolwiek sieci, a to jest warunkiem wykonania takiego połączenia alarmowego. Jeśli w danym miejscu nie ma zasięgu wcale, to nic nie zrobimy. Poza tym, zanim przyjedzie pomoc, może minąć 10, 20 minut. Czy w ogóle wiesz, w jakim miejscu się znajdujesz? Gdzie ich wezwać? Może cię namierzą, ale to kolejne cenne minuty. Moim wyborem byłaby wspomniana latarka. Dawałbym świetlne sygnały SOS. Oczywiście żartuję. Starałbym się nią wybić szybę. Zrobienie tego ręką wcale nie jest tak łatwe i oczywiste. Być może dla dorosłego faceta to wykonalne, ale dla młodej dziewczyny o drobnej budowie już niekoniecznie. Ktoś powie, ale można by kopać nogą. Przypominam, jesteśmy związani, nie możemy poruszać nogami, jesteśmy zamknięci w tym samochodzie, zatem też nie można dostać się do stacyjki, przekręcić kluczyka, odsłonić szyb. Latarka byłaby dobrym przedłużeniem ręki, a jej twarde zakończenia mogłyby ułatwić wybicie szyby. Po wybiciu szyby zyskujemy czas na dalsze kombinowanie, wołanie o pomoc, a może też zwrócenie na siebie uwagi poprzez uruchomienie alarmu. Natomiast z pewnością dzięki temu nie upieczemy się w samochodzie przez najbliższe minuty, bo już mamy dostęp do powietrza z zewnątrz. Zostańmy na chwilę jeszcze w tym rozgrzanym samochodzie. Teraz nieco inna sytuacja. Znajdujesz się w jakimś miejscu niewystawionym bezpośrednio na nasłonecznienie. Niemniej jednak jest bardzo gorąco, a tobie chce się jeść. Masz do wyboru 4 propozycje. Możesz wybrać kanapkę, swoją ulubioną, B. Banana, C. Kostkę lodu, czy D. Nie jem nic, bo od jedzenia tylko zwiększy się zapotrzebowanie na wodę, zaś lód także zadziała odwrotnie, gdyż organizm, jak wcześniej dowiedzieliśmy się, będzie chciał szybko ogrzać ciało i straci na to wodę. Co wybierasz? Punkt D po części jest prawdą, ale za chwilę do tego wrócimy. Kanapka i banan dostarczy ci kalorii. Ale jak wiesz, do spalenia tych kalorii potrzebna jest woda. Zatem im więcej zjesz, tym więcej trzeba będzie pić.
I tutaj ważna informacja. Bez jedzenia człowiek wytrzyma kilka tygodni, a nawet podobno kilka miesięcy, jeśli ma odpowiednio dużo tkanki tłuszczowej i będzie dostarczać witaminy, ale nie będziemy się teraz w to zagłębiać. Jednak bez wody w taki upał to może być kwestia nawet nie dni, tylko godzin. Dlatego trzeba oszczędzać wodę jak najbardziej to możliwe. Wybrałbym kostkę lodu. Ale jak to? Przecież przed chwilą mówiłem, że zimno i tak dalej. Owszem, ale przecież lód może się łatwo roztopić. A zwłaszcza w tak wysokich temperaturach, w ekstremalnych sytuacjach. Nawet gdy nie mamy szklanki, możemy rozpuścić taki lód na jakimś stole, kamieniu, liściu i te kilka kropel, tak naprawdę łyk z kostki lodu, też może być kluczowy i na pewno nie zaszkodzi. Zatem w tej sytuacji wybrałbym właśnie kostkę lodu. Jak wiesz, ostatnie pytanie zawsze pozostawiam otwarte. Tak też tym razem. Najlepsze odpowiedzi, te najciekawsze, postaram się przykleić wysoko w sekcji komentarzy. A zatem zbliża się upał stulecia. Temperatury mają przekraczać 50 stopni Celsjusza. A ty masz te kilka przedmiotów, które teraz widzisz na zdjęciu, z których możesz wykonać dosłownie wszystko, co tylko zechcesz, co tylko będzie można z nich wykonać. Zatem pośpiesz się, zastanów się, co możesz zrobić, aby zabezpieczyć się przed upałem, żeby sprawić, że przetrwasz i poprawisz swój komfort. Powodzenia! Mam nadzieję, że ta artystyczna wizja autorska z samego początku nagrania była dla Ciebie ciekawym przemyśleniem. Podkreślam, że była to tylko artystyczna wizja, ani nie spekuluję ocieplenia klimatu, ani nie jestem też zwolennikiem jakiejś restrykcji ekologicznych i tak dalej. Ponieważ jak wiesz, ten kanał ma za zadanie w głównej mierze po prostu dostarczyć Ci rozrywki, poruszyć szare komórki. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to jeszcze raz przypominam o łapce w górze, a jeśli oglądasz mnie i jeszcze z jakiejś przyczyny nie subskrybujesz, to koniecznie kliknij ten przycisk subskrypcji. Zobacz też inne moje materiały. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia już niebawem, cześć!